No i tak, proszę Państwa, tutaj mam taką łamigłówkę jeszcze od Ostrego. Kurde, no wymyśli takie dziadostwo. Takie dziadostwo daje, to jestem słaby w takie rzeczy, no. Zgiąć podobno nie można, ucinać nie można. To jak ja mam to? O, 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 o. O. I dupa. No nie, no nie. No nie. Ten ostry to jest, kurczę, łobuz taki, no. Wirnik wrzucił, ale za to jeszcze wrzucił taką metalową łamigłówkę. Jak to rozgryźć, jak to rozgryźć? Tu by tak. Tu by tak może. No może by to tak, o, tak i o, i gówno. A tu? Pierdolę, to pewno proste jest do zrobienia, ale to trzeba mieć trochę pomyślunku do tego. Nie wiem, ktoś to robi takie rzeczy, to jest mega przeinteligentny. O, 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 i o, i gówno. I znowu gówno. Ach, ten ostry to jest bydle. Ostry to jest bydle. O, tak zrobimy. Teraz zrobimy, proszę Państwa. O, tak, tak i tada! Rozwiązałem, rozwiązałem. A teraz wsadzimy. Cyk. Obkręcamy to uszko tu. O, tak, tak, tak. O, cyk, cyk i tada! Tada! Dobra, przyznam się bez bicia. Musiałem zobaczyć na internecie, jak się to robi. Ale powiem wam, no jak to zobaczyłem, że to jest tak proste do zrobienia. O, cyk. To po prostu, przecież to jest tak proste. Wystarczyło pomyśleć, a ja się tu męczyłem, kurwa, na wszystkie sposoby. I tak, i tak, i srak. Ostry, ostry ty zakapiorze jeden. <laughs> Dobra, dobra. Szacun, szacun, chłopie, dobra. Dobra, żeby nie było, że nie, ten, no, cyk, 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 o, tu, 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 tu. Tak, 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 o. Dobra, dzięki ostry, trzymaj się. Do następnego.